Cześć, z tej strony Beata.
Iwona.
Witamy Was cieplutko na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z przeglądem ubrań ze sklepu Greenpoint, a tak naprawdę to ja przychodzę z przeglądem letnich sukienek z wyprzedaży, ponieważ Iwona stwierdziła, że nie będzie mierzyła sukienek z tego sklepu, bo właśnie ten sklep kojarzy jej się bardziej z taką modą dla kobiet dojrzałych.
Oczywiście starałam się coś wybrać, żeby pokazać, ale na pierwszy rzut oka stwierdziłam, że no zdecydowanie to nie są moje długości, moje wzory, więc yy, stwierdziłam, że nie będę po prostu zamawiać czegoś na siłę i mówić, że czuję się w tym świetnie, skoro tak nie jest, więc dzisiaj przymierzę sukienki tylko mama.
Nawet jak jesteśmy w sklepie stacjonarnie, to też jeszcze nie zdarzyło się tak, żeby Iwona kupiła coś dla siebie w tym sklepie.
Tak, nawet jeśli coś mi się właśnie spodoba na pierwszy rzut oka i pójdę to przymierzyć, to jednak przed lusterkiem stwierdzam już, że rzeczywiście te rzeczy dodają mi lat.
I że tobie po prostu nie pasują.
Tak.
Także w dzisiejszym odcinku rządzą dojrzałe kobiety, więc już nie przedłużamy, tylko biegnę i zabieram się za przymierzanie. Wskoczyłam w pierwszą sukienkę i od razu na wstępie powiem, że ceny, które będę Wam dzisiaj podawała, są to ceny, za które mi się udało y, kupić te sukienki już na wyprzedaży. Jeśli chodzi o tą sukienkę, kosztuje ona sześćdziesiąt złotych i w składzie mamy tu sześćdziesiąt pięć procent wiskozy i trzydzieści pięć procent poliestru. I tą sukienkę mam w rozmiarze czterdzieści i niestety, ale z rozmiarem nie trafiłam tak do końca, bo tu dół jest ok, ale niestety góra na mnie źle się układa. Tu jak widzicie w biuście się ciągnie. To jeszcze dobrze, że tu jest ta zatrzaska, bo tak to by nam się to wszystko rozjechało i wszystko wyszło na wierzch. Także no niestety i tu widać, że się źle układa w tej części. Także z rozmiarem nie trafiłam do końca. Podoba mi się w tej sukience kolor, no i dół, bo jest delikatnie asymetryczny, czyli ten przód mamy nieco krótszy, tył dłuższy. Bardzo fajnie to wygląda. I fajnie, że mamy tu pasek właśnie przekładany przez szlufki z tego samego materiału. Także sukienka ogólnie jest fajna, no ale niestety nie do końca fajnie leży na mojej sylwetce. Mam kolejną kiecusię na sobie i tą sukienkę mam w rozmiarze czterdzieści, kosztuje ona osiemdziesiąt złotych i mamy tu super skład, mamy tu sto procent wiskozy, także świetnie. I powiem Wam szczerze, że ta sukienka mi się podoba bardzo i fason ma fajny i kolorystycznie też jest świetna, także na, na pewno zostanie w mojej szafie. Bardzo się dobrze w niej czuję. Z tyłu wygląda tak, długość też jest fajna, chociaż tak naprawdę wolę sukienki przed kolanko, ale akurat tu mi nie przeszkadza, bo fajnie, fajnie wygląda i jest taka, wiecie, luźna, nigdzie nie obciska, także super na takie gorące, upalne dni. Także ta sukienka jest godna polecenia.
Mam na sobie kolejną sukienkę godną polecenia, bo ta sukienka również bardzo mi się podoba. Jest taki intensywny kolor w tej sukience, ale wygląda bardzo fajnie i ma fajny fason. Podobają mi się te rozcięcia po bokach, że właśnie ta sukienka nie jest tak, e, zszyta, tylko że te rozcięcia właśnie są, właśnie tu się fajnie coś dzieje. I na stronie pisze, że ta sukienka jest przed kolano. No ale to chyba zależy, gdzie kto ma kolano, bo <laughs> na jakiej wysokości, bo u mnie kolana się chowają całkowicie.
Na jakiej wysokości kto ma kolano.
Przy wzroście sto sześćdziesiąt cztery kolana mamy zakryte.
Ale wiesz co, mi ta sukienka też się podoba, fajna jest, tylko że no, no też nie moja długość, ale tak sukienka jest fajna.
I właśnie podoba mi się też, że tu mamy takie ściągania z jednej i z drugiej strony, że możemy sobie tu wyregulować talię. Bardzo fajnie to wygląda. Super.
No gdyby nie te wiązania, to ta sukienka nie byłaby już tak fajna, moim zdaniem.
No by była taka prosta. A właśnie przez te wiązania to możemy sobie tu, y, dopasować fajnie w talii, według uznania, także super. Z tyłu wygląda tak. No ta sukienka też mi się bardzo podoba i mamy tu, nie, nie jest ona, ona taka zabudowana, tylko jednak tu delikatnie taki dekolcik, y, mamy, tak od szyi, nie, nie tak bardzo właśnie pod szyję, tylko tak delikatnie niżej. Rękawek krótki. No ta sukienka też bardzo mi się, y, podoba. Mam kolejną propozycję na sobie i tą sukienkę również mam w rozmiarze czterdzieści, kosztuje ona osiemdziesiąt złotych. I kochani, mamy tu super skład, bo mamy tu sześćdziesiąt pięć procent wiskozy i trzydzieści pięć procent lnu, czyli świetnie. Na pewno świetnie nam się sprawdzi na upały, a teraz właśnie takie nadchodzą. I powiem Wam szczerze, że jak tą sukienkę wyjęłam z paczki, to nie byłam nią zachwycona, myślałam, że, że będzie wyglądała gorzej, ale jak już tak założyłam, to wcale tak źle nie wygląda. Bo i kolorystyka jest, y, fajna, długość też, y, fajna, tak delikatnie za kolanko. No i jeśli lubicie właśnie sukienki po całości zapinane, to ta właśnie taka jest. Z tyłu wygląda tak. I fajnie, że mamy ten tutaj w pasie pasek przeciągany przez szlufki, także jeśli chcemy sobie zmienić pasek, to w każdej chwili możemy sobie ten wyciągnąć, zamienić innym, także też super. Oczywiście jeśli chcecie mieć większe rozcięcie, to wystarczy odpiąć guzik i to rozcięcie będzie po prostu, y, głębsze.
Albo większy dekolt, jeśli rozepniemy od góry.
Albo większy dekolt, chociaż tu dekolt jest taki fajny, bo jest nie za głęboki, taki powiedziałabym, że w samo prawie. Sukienka też tu fajnie u góry wygląda, na takich szerokich ramionczkach, także ta sukienka też, y, jest fajna, a myślałam, że będzie gorzej.
Mam kolejną sukienkę na sobie i tą sukienkę mam w rozmiarze czterdzieści, kosztuje ona osiemdziesiąt złotych i mamy tu w składzie sto procent wiskozy. Bardzo mi się podoba w tej sukience fason, bo ten dół, zobaczcie, jak fajnie wygląda. Te boki mamy takie nieco dłuższe. Nawet do tych, y, trampek fajnie, y, wyglą-, wygląda ta sukienka. I z początku nie byłam przekonana do tego wzoru na tej sukience, ale czym dłużej tą sukienkę mam na sobie, tym bardziej się do tego wzoru przekonuję. Kolorystyka też mi się podoba. I super właśnie, że te ramionczka nie są właśnie z takie, y, wzorzyste, tylko jednolite w takim, y, granatowym kolorze. Fajnie to wygląda. I mamy tu super dekolt w literę V. Jest on nieco głębszy, ale nigdzie nam się tu nie rozjeżdża, bo mamy tu zatrzaskę, także tu możemy, y, czuć się bezpiecznie. No i sukienka bardzo fajnie wygląda, z tyłu też się fajnie prezentuje. Także kolejna super propozycja. Tym razem mam na sobie sukienkę o długości maxi. Jak możecie zauważyć, tu mamy delikatnie, y, przód krótszy niż, y, tył. I tą sukienkę mam w rozmiarze czterdzieści na czterdzieści dwa. Kosztuje ona sześćdziesiąt złotych i mamy tu w składzie sto procent wiskozy, także skład też super. I ko-, kolor mi się też bardzo podoba, chociaż jeszcze była dostępna, o ile dobrze pamiętam, w niebieskim kolorze. No i kochani, w tej sukience na pewno wszystko ukryjemy. I brzuszek, i wszystkie niedoskonałości nam się tu skryją. Jest ona o takim luźnym fasonie. Z tyłu mamy delikatne rozcięcie na dole i bardzo fajny, delikatny, y, dekolt w literę V, nie za głęboki. Także tu możemy się czuć komfortowo, y, w takiej luźnej sukience. Chociaż jeśli lubicie sobie podkreślić nieco talię, to możemy tu dorzucić pasek. Pokażę Wam, jak będzie ta sukienka wyglądała z paskiem. Założymy pasek. Myślę, że z paskiem też będzie całkiem to fajnie wyglądało. Mamy podkreśloną delikatnie talię. Z tyłu prezentuje się tak. No sukienka ogólnie bardzo mi się podoba. I kolor, i fason. Także kolejna świetna propozycja. Mam już na sobie ostatnią sukienkę w tym odcinku. Również jest ona w zielonym kolorze. Mam ją w rozmiarze czterdzieści, kosztuje ona osiemdziesiąt złotych. Po całości ta sukienka jest zapinana na guziki. Fajnie, bo możemy sobie ją regulować w talii. Długość taka za kolanko.
Z tyłu prezentuje się tak. I ta sukienka była dostępna jeszcze w dwóch innych kolorach. Dobrnęłam do końca i myślę, że to moje zamówienie wcale dzi- dzisiaj nie było złe.
No właśnie, jeśli chodzi o dzisiejsze Twoje zamówienie, to tak naprawdę wszystkie te sukienki mi się na Tobie podobały. No może oprócz tej pierwszej, ale to chyba dlatego, że po prostu nie trafiłaś z rozmiarem, ale reszta na Tobie wyglądała bardzo fajnie.
Nie trafiłam z rozmiarem.
Chociaż, yy, tak jak mówiłam, no dla siebie tu sukienki nie widziałam. Ewentualnie mogłabym założyć o tą zieloną, bo podobała mi się i nawet do paska, do jakichś fajnych butów mogłabym założyć. No ale reszta to, tak jak już mówiłam, zdecydowanie dla Ciebie.
Także jeśli przegląd Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to zachęcam Was do subskrybowania, a my się już dzisiaj z Wami żegnamy.
Pa!
Pa!